Siemanko, z tej strony RaCzek. Na wstępie chciałem opowiedzieć wam o moim nowym kanale, który zostanie założony mniej więcej poniedziałek, wtorek. Będziecie mogli subować, lajkować i resztę. Oczywiście kanał będzie nazywał się RaCzek. Jeszcze nie dopracowałem awatara. Oczywiście będzie mi pomagać pewna osoba z mojego byłego teamu, iCreate. Proszę subować, lajkować i komentować jej filmy. Proszę o wiele wyświetleń dla niej i tym podobne. No więc chciałbym zapowiedzieć mój nowy kanał, gdyż będę chciał rozpocząć działalność na YouTube. Będą codziennie o 18 będę nagrywał nowe live mojego live'ów, czyli będę nagrywał przygody mojego dnia codziennego. Poznacie mnie, moich przyjaciół i resztę znajomych, dzięki którym <laughs> będę się rozwijał i pomagał. Będę jakieś tam vlogi raz na jakiś czas, może jakieś mniejsze gameplaye wstawiał, jakieś gry na Androida oczywiście mogą być. Jeśli będziecie chcieli, to jakieś w ogóle najgorsze gry na Androida. I to by chyba było na tyle, gdyż nic więcej nie wymyślę. Oczywiście łapkować, subować i resztę. I dlatego żegnajcie!